Witajcie, to jest ostatni odcinek z antyterrorystów. Gram z Karem. Nie zapomnijcie napisać. Oj. Nie zapomnijcie mi napisać,
Let's make this right as rain.
czy nagrać odcinek z tej analizy partii Stockfish kontra Komodo. Dobra. Według mnie na luzie powinienem to wygrać. No bo no to jakby ktoś nie wiedział, to nie jest, to trzeba sobie dodać jakby do E Q w ustawieniach, no ale to tak strzela.
Right, lads, we're on.
To jest taka A W P, tylko taka trochę bardziej strzelająca, no, strzelająca szybciej po prostu. Nie zabija na hita w ciało, no, no ale no umówmy się, jest to jedna z najpotężniejszych broni. No ale kosztuje pięć tysięcy, no to dużo. Mam tu bombę, więc ja nigdzie się śpieszyć nie muszę. Gdzie jest? Już.
Oh, it's a piece of cake, so it is.
Ogólnie to jest chyba, to, to, no, no to w ogóle do tej broni nie trzeba mieć żadnych umiejętności, umówmy się, to znaczy tylko umieć przytrzymać przycisk myszki. Może ktoś się ze mną nie zgodzić, ale to są moje doświadczenia z tą bronią.
Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like?
Ładnie. No scope'em go dojadę. Dawaj, no scope. Bez przybliżania. Jest.
There you go.
Nie tam. Kurde. Co ja tutaj robię? Dobra.
Move it, move it.
Ogólnie dawno też nie nagrywałem Pythona. Może bym wrócił do nagrywania Pythona. Skończyliśmy na Tkinterze, jak dodawać przyciski.
Możecie napisać też na przykład, czego nie omówiłem w na razie w moich dotychczasowych filmach, czegoś nie rozumiecie lub chcecie zobaczyć jakiś mój program ogólnie.
Good stuff.
No to piszcie, ja każdą propozycję na film rozważę, każde, wszystkie komentarze czytam,
Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life.
więc możecie tutaj pisać, co sądzicie o filmach, co mam nagrywać.
Right on.
I ogólnie stworzenie takiego Stockfisha, który będzie mógł grać z Komodo, jest bardzo prostą sprawą, bo ogólnie wystarczy tylko zrobić szachownicę w Pythonie. No to jest bardzo proste, jak no, się nie umie, to nawet ChatGPT ją zrobiło z łatwością. No i wystarczy tylko dodać możliwość ruchu i podłączyć Stockfisha.
Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves.
Naprawdę całą tą szachownicę może ci zrobić ChatGPT, no i po prostu sobie przekopiujesz ruchy, które ci poda Stockfish. Przynajmniej ja tak to robiłem. Rozumiem, że były pewnie prostsze opcje typu jakiś online Stockfish, ale chodziło mi o to, no bardziej, aby na moim komputerze to robić i umie na komputerze, a nie w jakiejś sieci, na serwisach i ogólnie po prostu pobrałem tego Stockfisha, no, z oryginalnej strony po prostu.
All right, all right. Move!
Jakby co, ten Stockfish jest darmowy, więc każdy go sobie może pobrać. Piszcie sobie Stockfish download i ten, najnowsza wersja to Stockfish siedemnaście kropka jeden na razie. Może gdzieś chyba pod koniec tego roku wyjdzie nowy. Więc jakby teraz na przykład był jeden osiemnaście, to proszę mi nie pisać, że się nie znam, po prostu teraz dopiero jest najnowszy siedemnaście jeden.
Defusing the bomb.
On mi tu gdzieś zajdzie od tyłu, od pleców i będę miał problem, no. No bo jak ich było dwóch i wszyscy we mnie celowali i musiałem rozbroić bombę, no to trochę problem. No ale to było trudne do ogarnięcia akurat.
Come on, come on, chop, chop.
No i na B pewnie znowu poszli. Ten ma bombę, ten ma bombę tu. A nie, ten miał jednak. No dobra. Albo nagram odcinek z C plus plusa. Co tu się stało? Przecież mu w heada celowałem. Co się stało? A może nagram też odcinek z C plus plus, a możecie się też o coś zapytać. Coś, jeśli czegoś nie rozumiecie.
Let's go.
Albo mam pomysł na film. <laughs> Albo nie, to będzie za trudne. Że gram z botem, że gram jeden na jeden z botem, ale ja mam tylko Zeusa. Kurde, zapomniałem, że to nie jest A W P i że ona nie zabija naraz. Ale to było mocne. Jeden na jeden, ale ja mogę tylko Zeusa mieć. To było mocne. Ale to już by wykraczało poza naszą serię z C S A. Więc odpada chyba. Albo może jak już teraz skończymy tą serię, bo już kończymy.
Easy peasy lemon squeezy. Go, go, go.
I na, też się odoptałem w wcześniejszym odcinku tydzień temu, a ja się też teraz zapytam, czy chcecie, aby, chcecie zobaczyć, jak dostaję lanie na turniejowym online. Na trybie turniejowym, że online.
We're in the clear, lads.
Teraz gram turniejowy z botami, ale mogę też zagrać online. I pewnie dostanę ostre lanie. Więc jak chcecie się ze mnie pośmiać, to napiszcie w komentarzu, że chcecie.
Let's show them who we are.
A ogólnie jest teraz dwudziesta druga zero osiem. Chciałbym jak najszybciej ich rozwalić, aby jak najszybciej pójść spać. Więc teraz się odpalam.
We took the piss out of them.
Palenie się zawsze działa. Dobra, jeszcze dwie gry. Dobra, teraz rzucę sobie nad siebie zapalającego.
Move it, son. Throwing fire.
Żartowałem. O, nie wiedziałem, że on może w ogóle w powietrzu wybuchnąć. Dobra. Lecimy gdzieś sobie dymnego, rzucimy
Laying down smoke.
na dach. Fajne miejsce na smoka. Dawaj. Na B.
Grenade.
Nie chciało mi się go mieć w ekwipunku, więc go po prostu wyrzuciłem. Właśnie wyrzuciłem sobie dwieście dolarów. A nie, za, za zaczepny trzysta. To wyrzuciłem sobie właśnie trzysta dolarów po to, że mi się nie chciało włączyć broni.
I'm defusing the bomb.
Dobra, no i ostatnia rundka.
Now you're right on, you're right on.
Ostatnia już runda. No dobra, to nie, zap-, nie zapomnijcie napisać o tym w komentarzu, co już wam mówiłem ogólnie. No i ja was tutaj zaraz będziemy musieli się pożegnać.
Move.
I napiszcie, czy powinienem według was teraz zacząć grać po tej serii, no bo już to koniec, to ostatni odcinek z tej serii. Ja gram na dwóch botów. Więc napiszcie, na ilu teraz mam grać, bo według mnie cztery to idealna ilość. Ale możecie też się wypowiedzieć i napisać swoje zdanie. Ja ogólnie mam dzisiaj chrypę. Jakbyście nie zauważyli. Jakbyście nie zauważyli. Albo bardziej nie usłyszeli.
Defusing.
Przecież on tam jest za ścianą. Ach. No dobra, ale i tak wygrana. No dobra, no to tyle. No to ja was dzisiaj żegnam.
This is what we have been working for.
Pa.